Cześć, witam Was, Sebastian, beekeeper kropka p l. Druga część filmu o pozyskiwaniu pierzgi, robiona na sucho w pszczelarni. Ul od środka. No ja tutaj nie ten, nie czyściłem go jakoś specjalnie, on jest wzięty z magazynu, stał chyba z trzy lata, także kilkakrotnie już był opalany, jak widać, ale yy, po poprzedniej rodzince on jest nieopalony, więc dopiero będzie szykowany. Jeszcze kilka dni myślę, że mam na to, żeby przygotować już wszystkie ule do tego, żeby, żeby były w gotowości do zasiedlania. Także ramki też zdjęte po prostu ze stojaka na zewnątrz, także też nie patrzcie na to. Yy, uczymy się, staramy się jakoś zwiększyć pozyskiwanie pierzgi yy, w jak najprostszy sposób. No może to troszkę jest skomplikowane, ale, <laughs> ale tak, żeby, żeby, żeby pozyskać. No bo wiadomo, każdemu zależy na tym, żeby w jakiś sposób zwiększyć opłacalność swojej pasieki. Na samym miodzie nie zawsze da się, yy, da się wyżyć. Może nie, nie o to chodzi tutaj w tym wszystkim, ale, ale każdy sposób na to, żeby zwiększyć yy, dochodowość pasieki, no jest chyba dobry. No więc tak, mamy ul. Może tak wezmę najpierw od środka, go pokażę. Kurczę, patrzcie, jaka konstrukcja tutaj, żeby pokazać Wam. Halogeny, drabina, daszki od ulików weselnych. Na komodzie wszystko. <laughs> Także staram się jak mogę, żeby w jakiś sposób to w miarę łatwo Wam pokazać i żeby było to wszystko czytelne, żeby to było widzialne. Dwa wejścia. Tutaj jest to, z której strony będzie gniazdo. Tutaj jest to, gdzie będzie pierzgownia. Jak widać, w momencie, jeżeli z kratą bym przeszedł w tą stronę z otworem, za otwór, no to wiadomo, jakoś matka może sobie czmychnąć tutaj. Czyli dla mnie granicą jest tutaj to, w którym momencie robię, yy, daję kratę tą swoją przegrodową, żeby, żeby pozyskiwać pierzgę, żeby oddzielić pierzgownię od gniazda. Dobra, ustawię to jeszcze raz i a już nie będę może wyłączał, bo to... Tak, zaraz zobaczymy, czy coś widać. Czy jest czytelne. Dobra. I jakoś to tak będzie. Dobra, zacznijmy od tego. Jakie ramki dajemy do pierzgowni? No jak najlepsze. W miarę możliwości jak najlepsze, żeby były jak najmniej przeczerwione. Już zaraz pokażę Wam, w jaki sposób. Tutaj brzegi muszę oddzielać beleczkami, ze względu na to, że kratę poziomą mam do ula dziesiątki, a nie do dwunastki, więc Trzy takie muszę yy, beleczki po bokach dawać. To już jest uwarunkowane od mojego ula. No wiadomo, no takie ramki jak najbardziej. To są ze stojaka zdjęte, także one są przybrudzone. Wiadomo, pszczoły przy po włożeniu do ula one sobie wyczyszczą, bo pszczoła nie zrobi tak, żeby do brudnej ramki włożyć cokolwiek. Tak samo miałem pytania odnośnie węzy. Dlaczego mam taką wyszczerbioną? No jak ja wymalowuję, ta jest akurat jeszcze do tego do zerwania, ale to już zaraz, bo mi się połamała i do tego widać, że takie łuki się porobiły. Pszczoły by sobie z tym poradziły, ale tak jak mówię, jeżeli wymalowuję, to te krawędzie, pytaliście się, czemu są takie postrzępione. No bo są postrzępione, to jest wymalowywane na silikonie. Często tutaj jak nie dojadę gdzieś, no to, to wtedy jest takie, ja nie wycinam później, robię od razu wymalowanie takie, żeby po prostu mi tylko druty złapały. Nic poza tym. No i to jest do tego pofalowana, musiała gdzieś w cieple sobie postać i ją troszkę potegowało, więc na razie jako wzór niech sobie będzie. Mogłem wziąć lepszą. <laughs> ale, ale dobra, niech tak będzie. Yy, no i wiadomo, no gdzieś tutaj też damy węzę. To, to już później jest od siły zależne rodziny, w którym miejscu dajemy węzę, czy bliżej, czy dalej, jak one tam sobie będą radziły. No i jakie ramki? No taka ramka moim zdaniem spokojnie się nadaje. Do tego jeszcze, żeby to ona jest jednokrotnie, może dwa razy niektóre któreś komórki były przeczerwione, więc taka ramka do pierzgowni jeszcze przejdzie spokojnie. Najlepiej dawać sobie idealne, czyściutkie, ale, ale jeżeli nie mamy na tyle, nie mamy na tyle węzy przygotowanej, tak jak w tym sezonie, to, to dajemy takie spokojnie. Tutaj mam kolejną, no ta już jest taka, chociaż też jeszcze mogłaby być, no bo ona jest przeczerwiona dwa razy to na pewno. Nie jest jeszcze taka twarda. No już, już, już te ścianki tutaj widać, że tych komórek są pogrubione, bo wiadomo, pszczoły po złożeniu yy, przez matkę jajeczek, po wygryzieniu się pszczoły, one polerują, polerują, yy, czyszczą to, no ale to dokładają jak gdyby cały czas i te komórki się robią coraz mniejsze. Ta już jest, no widać, że to już jest taka na, na styk po prostu, bo będzie problem z tym, żeby wymłócić i żeby ten wosk, który wymłócimy z pierzgą później, żeby on się rozbił tak porządnie, żeby później przez sito sobie spokojnie to mm, odcedzić, odcedzić, od, odsegregować pierzgę od, od, yy, od komórek. Im twardsze będą komórki, tym dłużej musimy młócić. Widzieliście, jakim ja sposobem, nie wiem, też pokażę, wrócę jeszcze do tego ponowny raz już przy pobieraniu pierzgi. Nagram filmik, żeby wam pokazać to, przypomnieć, bo tamten filmik chyba już z półtora czy dwa lata temu był wrzucony. Pozyskiwanie pierzgi domowym sposobem. Ja ostatnio przerzuciłem się tylko w ten sposób na młócenie pierzgi, ze względu na to, że te maszynki nie stać mnie na to, żeby kupić za pięć sześć tysięcy cały młynek do młócenia pierzgi, taki porządny, duży. Bawiłem się w te takie, te chyba to są czeskie czy litewskie, litewskie maszynki, przerobione przez Łysonia maszynki do y, mielenia ziemniaków, a, a wykorzystywane są po zmianie ostrzy w, w tym, w tym młynku jako pozyskiwanie pierzgi. No one się palą, jak za dużo się pierzgi młóci, a ja trochę w sezonie tego młócę, to, yy, to niestety one się często psują i sobie odpuściłem. Także taka to już jest takie optimum do tego, żeby młócić, żeby już się zastanawiać nad tym, czy wkładać do pierzgowni, czy nie wkładać. No na pewno odpada już ramka tego typu. To już jest cholernie twarde. Widać, że to z dworu zdjęte, a no to już jest widać, że, że, że bardzo grube ma te ścianki. Te wylinki, te, te, te po wygryzaniu się pszczoły, jest tego kilka warstw już w środku i nie odczyścimy pierzgi w momencie, kiedy będziemy młócić taką ramkę. Także będzie bardzo dużo zabawy, dużo ręcznego wybierania. Najlepsze takie ramki, one są cholernie kruche, to wiecie na pewno. W momencie jak damy do ula, jak, jak dostaną temperaturę, one już takie kruche nie są, ale, ale no widać, że to bardzo łatwo pęka i przez to w momencie, jeżeli mieszadłem mm, młócimy pierzgę, no to ten, ten wosk się rozwala w drobny mak i nie mamy problemu takiego z zanieczyszczeniami pierzgi. Nie trzeba za dużo ręcznie przebierać, żeby jeszcze przeczyścić ją po tym, jak wymłócimy, jak przesiejemy, jak kompresorem od, yy, odsegregujemy jeszcze ten pył. I takie, takie, takie żółte rameczki, nie ma najmniejszego problemu w tym, żeby, żeby to, yy, żeby to odsegregować, żeby odsegregować wosk od pierzgi. Tak więc jeszcze dołożymy jakieś tutaj, bo jeszcze mamy miejsce. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no i będzie jeszcze tak na styk siódma ramka. Ja zrezygnowałem z ramek hoffmanowskich. W większości, po pierwsze to, że łatwiej mi jest to zrobić, nie muszę kombinować. Jeszcze jakieś właśnie, tak jak tutaj ta stara ramka, mam Hoffmany, ale jakoś tak już w palcach mam tą wprawę, że sobie łapię tą odległość mniej więcej jedno od drugiego. Często też używam beleczek, ale to raczej już przy, przy sezonie albo wczesnowiosennym, albo jesiennym. Później już odchodzę od beleczek. Też Wam pokażę, w jaki sposób to zastępuję.
I już tak jakaś ta wprawa jest, mniej więcej tą odległość łapie, tak żeby, żeby te ramki, wiadomo, one w momencie jak jest gorąco w ulu, jak jest pszczoła, to one w ciągu jednego dnia są przykitowane, że i tak ciężko je oderwać, a tak w momencie kiedy nam nabudowują, tutaj jeszcze propolisują, woskują i później się okazuje, że w ulu szesnastoramkowym ciężko zmieścić piętnaście ramek, także, yy, także yy, mam, nie mam, nie mam ramek z beleczkami, z, z beleczkami, z, nie mam ramek hoffmanowskich, mam proste. I co? No i teraz jeszcze, jeszcze widzę, że jedna ramka wejdzie. No, coś takiego na przykład też spokojnie tutaj przeczerwione raz, także to ją rozbiją bez problemu najmniejszego. Rozbiję, rozbiję mieszadło w momencie, gdy będzie zamrożone. No i co? I teraz ta najważniejsza rzecz. Mamy siedem ramek w tym momencie. Wiadomo, że tutaj możemy w tą stronę węzeł układać. One i tak będą sobie budować. Tutaj jest to naj, najczęściej na tych czterech, może pięciu ramkach. Zależy, bo wiadomo, ilość pierzgi też jest zależna od tego. Ja tylko zobaczę, czy mi się nagrywa, żeby się nie zdziwić. Ilość pierzgi jest zależna też od tego, jakie mamy pożytki, jak, w jakim, jak, jaka ilość pyłku jest dostępna, bo, bo wiadomo, mam też... Najlepsze do pozyskiwania pierzgi były ule warszawskie, ale jak miałem dwie ramki, do tego mam połówkę wielkopolską, trzy ramki na jednej pasiece to jest dla mnie już za duże zamieszanie i często gdzieś dojeżdżałem, zapominałem, później jeszcze połówki, te, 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 te jedna druga takie wielko-warszawskie na górę, także to już było za duże zamieszanie, za dużo ramek. Wystarczy mi ten podział na pełna wielkopolska i połówka wielkopolska, bo, bo się zdziwiłem kilka razy, jak gdzieś dojechałem i się okazało, że nie wszystkie rodzaje ramek wziąłem. Także tak, mamy tutaj przygotowane e, pierzgownia. Oczywiście to można skrócić tutaj zatworem jakimś też, to nie ma, nie ma z tym problemu, żeby nie było aż tyle ramek. No ale, ale myślę, że w, teraz w sezonie już bez problemu będzie możliwość tego, żeby wszystkie te ramki tutaj były obsiadane przez pszczołę. No i co? No i bierzemy tą, tą moją kratę. Krata to przede wszystkim ona ma za zadanie ograniczyć pszczołom możliwości wejścia z pyłkiem do gniazda. Zminimalizować to, chociaż pszczoły są bardzo sprytne i często w momencie jak napotykają problem z tym, żeby dostać się do, do gniazda z, dużą, z dużymi kulkami pyłku, one się szybko uczą i potrafią w ciągu kilku dni zmniejszyć ilo-, wielkość tego pyłku, który zbierają i szmuglują, mijają się. Dlatego ważne jest też, żeby było to drugie wejście, żeby czasami im pom-, jak gdyby im pomagamy to, żeby sobie nanosiły trochę do gniazda przez duże wejście, ale wtedy zapominają, że już zaczęły kombinować, żeby przeciskać się przez poławiacz pyłku i, i znowu jak gdyby przez następnych ileś tam dni one będą nam Najpierw gubić pyłek. Niestety to jest strata w tym przypadku tutaj tego pyłku. Ja będę próbował jeszcze przerobić jeden ul, żeby była tutaj siatka i szuflada pod, pod spodem do tego, na środku właśnie, żeby pozyskiwać ten pyłek, który niestety one przez pierwsze kilka prób gubią i tego, tego potrafi się sporo zebrać. A tak daję, daję tutaj tą kratę. Ona ma szczelnie przylegać do spodu, ma szczelnie przylegać na ściankach. Gdzieś jakąś beleczkę tutaj miałem. Jest. I tak jak dajemy kraty odgrodowe do uli w momencie, kiedy, kiedy pozyskuje, odgradzamy gniazdo, wiadomo, metalową tutaj kratą, no to wstawiamy taką do pozyskiwania, żeby do utrudnienia pszczołom przechodzenia z pyłkiem i przez to one zmuszone są do tego, żeby składać w tych miejscach tutaj pyłek na, na pierzgę. Nie zawsze to się udaje, bo też są różne, różne pszczoły. Mi najlepiej to wszystko wychodzi z, z pszczołą kortówką, ze względu na to, że ona bardzo, bardzo lubi, bardzo duże ilości pyłku nosi. Miałem kiedyś też primorską od Michała Lewandowskiego, też by, była bardzo pyłkonośna. Potrzebujemy pszczołę bardzo pyłkonośną. Nie wiem, jak jest z bakwastami, bo nie próbowałem, bo one na te ule często okazywały mi się za małe, bo tak mi się rozwijały za mocno. Bakwast, wiadomo, ma dużo większą siłę, dużo więcej czerwi, dużo większe zapotrzebowanie na pyłek i też dużo więcej pyłku nosi. Może w momencie, jakbyśmy ograniczyli go tak, bo też się teoretycznie trudniej roi. Więc chyba też znowu wrócę w tym sezonie, ale to, tak jak mówiłem, będę się części rzeczy dalej uczył, bo wiadomo, że wszystkiego na ten temat tutaj nie wiem. Ta krata jeszcze jest dobra. Przestanę gadać o pszczole może. Ja w tym momencie wykorzystuję przede wszystkim kortówkę, a jak pójdzie w sezonie, to się dopiero okaże. No i wiadomo, no i teraz już tutaj robimy to gniazdo sobie dalej. Tutaj będzie matka. Nie widzicie, no o właśnie, taki propolis. No tutaj jest mnóstwo propolisu, ale tego się nie pozyskuje. To było na dworze, to już jest prześwietlone przez słońce, przez promienie U V. To jest tylko do wyczyszczenia, do zeskrobania, żebyście nie pozyskiwali takiego propolisu, bo propolis jest najwyższej jakości w momencie, kiedy wyciągamy prosto z ula, nie jest narażony na słońce, nie jest na, narażony na czynniki atmosferyczne, także takiego czegoś nie odzyskujemy już przypadkiem do tego, żebyśmy robili sobie czy komuś e, propolis, czy do sprzedaży. Mm. No i co? I robimy gniazdo.
Co ja sobie ramek za mało przyniosłem? Za mało. Jeszcze gdzieś jakąś... A dobra, tutaj są. Opalala. Jest szesnaście, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, piętnaście. O. A. Troszkę za szeroko poszedłem. No jest troszkę zabawy, jeżeli nie mam odstępników hoffmanowskich, no to wtedy jest, jest troszkę jednak różnica. Ale, ale po prostu trudniej mi jest zrobić, a sam robię ramki, tak jak już Wam kilka razy o tym mówiłem. Dobra, jeszcze jedno wciśniemy to jakoś tutaj i tutaj, tutaj mamy po prostu teoretycznie zrobione. Aha, bo tutaj wszystko jest do skrobania, więc dobra, mamy podział. Tą kratę widzę, że jeszcze muszę szlifnąć, bo tutaj po milimetrze do góry odstaje, żeby to dolegało całkiem, chociaż to też nie będzie, nie jest żadnym problemem. Czyli tak, tutaj przylega to sobie ta ramka do tego. Mamy podział pierzgownia, gniazdo i na górę co? Krata. I teraz ważna sprawa, żeby tutaj nam to wszystko dosyć dobrze przylegało. Wiadomo, tutaj to jest mm, krata odgrodowa e, po to, żeby odizolować matkę. I teraz w tym momencie matka jest totalnie odizolowana tylko tutaj w tym, w tej części, czyli w gnieździe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć ramek aktualnie mamy w gnieździe. Na krańską rodzinkę spokojnie to wystarczy. Tutaj może być nawet zawalone wszystko czerwem. Czerwiem tutaj będzie wtedy noszona pierzga. Wiadomo, one będą cały czas kombinować. One zawsze sobie coś tam donoszą, ale w mniejszym stopniu do tego, do, do, do gniazda. Nas będzie tutaj przede wszystkim ta strona cały czas interesowała, żeby tutaj rotować ramkami, żeby, żeby zmusić pszczołę do tego, żeby jak najwięcej pierzgi pozyskać. No i tutaj na to bez problemu możemy rzucić miodnię. Ten ul jest przystosowany do tego, żeby były dwa razy połówki albo jeden, jedna, e, jeden korpus cały. Teraz widzicie, jest jeszcze troszkę za wysoka ta krata środkowa i ona troszkę buja. Musi to wszystko tutaj dobrze przylegać, żeby matka nie miała możliwości przejścia do, na, na stronę pierzgowni, bo wtedy nam się narozrabia, będziemy mieli dużo, bardzo dużo czerwiu, a nie będziemy mieli pierzgi. I co jeszcze? Mm.
No chyba wszystko. Chyba było wszystko w tym filmiku. Jeszcze, jeszcze tak, no dajemy, dajemy tutaj tą miodnię. Może być tak jak mówię, tutaj może być połówka, później możemy założyć kolejny korpus połówek, albo je od razu dwanaście ramek pełny wielkopolski. Także no to, to jest w przypadku tego ula. Wiadomo, każdy ma coś starego, stary leżak jakiś dostępny w innej formie, yy, troszkę inny i też może to sobie tutaj na różne sposoby yy, próbować z tym yy, walczyć. Co jeszcze? No, jeżeli chodzi o nadstawkę, no ja często robię tak, że w momencie, kiedy już jest dosyć dużo pszczoły, no wtedy, wtedy już rezygnuję z tych beleczek i albo mam na te dwanaście ramek całość powałki, taką powałkę nakładaną, tylko mam w niektórych ulach troszkę za niskie zrobiłem i problem, żeby tą powałkę sobie założyć, bo, yy, bo mi się wtedy nie chce ul do końca zamknąć. Ale w momencie, kiedy, kiedy już, mm, już tutaj życie sobie płynie, żeby sobie nawet sprawdzać te ramki czy coś yy, bez problemu, no to, to wtedy biorę. Ach. I, i co? Dobra, mamy mniej więcej tak. Dobra, jeszcze jedno możemy zdjąć. No i wtedy sobie zakładam, tylko też trzeba pamiętać, że to jest plastik, kraty do poławiania propolisu. I wtedy trzeba tak zrobić, żeby tutaj ładnie wszystko dokładnie przylegało. One się odkształcają, właśnie to jest z nimi problem. Ja już próbowałem przystrzeliwać je jakoś. Zawsze w momencie, kiedy, kiedy kładę coś, muszę przy, przycisnąć czymś od góry. No i wtedy jeszcze dodatkowo poławiamy sobie propolis. Pszczoły od środka będą sobie fajnie to kitowały. W momencie, jak nam zakitują tą część, to przestawiamy znowu trochę. Kitują nam następne, przestawiamy, kitują nam w następnym miejscu. I yy, dajemy tą kratę sobie do zamrażarki, ona fajnie nie, nie pęka, bez problemów, zamarznięta, jeżeli jest propolis zamarznięty, takimi ruchami i sobie spokojnie jeszcze dodatkowo odzyskujemy propolis. Ale wracamy do pierzgi, bo o tym ma być, a to jest tylko takie dodatkowe wspomnienie na temat jeszcze tego, że możemy równocześnie sobie też w tych, no w ta, praktycznie w każdym ulu, bo nawet możemy e, zamiast powałki tylko daszkiem przykrywać na, w ulach korpusowych. Jeżeli chyba dotniemy troszkę bardziej tutaj e, tą zewnętrzną pojemność, tą no, długość, żeby nam spasowało, żeby daszek nam docisnął, wtedy nawet dużo prościej, bo nie musimy niczym kombinować, żeby to docisnąć. Także chyba na sucho na razie będę musiał, będzie to wszystko. No, wróćmy może jeszcze tylko do, do kraty tej. Yy, Do tej kraty, która jest w środku. Dobra, już możemy troszkę to z tym porozjeżdżać się. Ważne, żeby do dołu dolegała. Często podłogi w ulach tych starych są deski tak wzdłuż i one łódkują, więc trzeba sprawdzić, czy przypadkiem matka nie przejdzie, czy nie wyłódkowało jak coś, no to trzeba, wiadomo, szlifiereczką jakąś maznąć. Eee, trochę więcej o tej kracie. Dlaczego teraz są takie? No bo akurat takie, mia- takie miałem, to więc yy, to jest... <laughs> Co tu dużo mówić. Ta deska to jest po prostu dlatego, żeby już nie, nie niszczyć kolejnej siatkowanej, żeby to przylegało mi dobrze do spodu. Także tutaj wiadomo, tutaj te wzmocnienia są po to, bo to jest moja samoróbka. Tutaj do ścięcia mam jeszcze, wiadomo, te, te, te wkręciki, bo one nie mam takich króciutkich, żeby nie wystawały. Hmm, tutaj też wzmocnione, bo po prostu w momencie, kiedy tego nie ma wzmocnienia, to potrafi się zrobić szczelinka między tą a tą, tak samo tu a tu, żeby to jedno do drugiego przylegało. Można mniejsze te listewki zrobić. No, ja to robię na szybko, bo niestety ktoś mi ukradł. Miałem dwadzieścia pięć takich krat zrobionych do tamtego roku i tutaj wyczyściłem, zostawiłem przed pszczelarnią. Gdzieś pojechałem, wróciłem i nie było. Podejrzewam, że nikomu się do niczego to nie przyda, bo nikt nie, w ten sposób nie pozyskuje pierzgi, nie wie nawet do czego to wykorzystać, no ale mi ukradli, zniknęły mi po prostu i, i teraz przez zimę znowu od nowa robię. Wykorzystane nawet z tych z poławiaczy, bo mam sporo poławiaczy tych nakładanych na dennice, więc poodkręcane tylko te pozyskiwacze i, i porobione takie ramki na szybko, bo to dosłownie na szybko, a to co tutaj z tym się może stać? Ma być odpowiednia szerokość, żeby nie było luzu, żeby matka nie przeszła, ma dolegać do końca. I właśnie tutaj tylko te, ta, ten problem jest z tym, żeby tutaj milimetr skrobnąć, żeby, żeby tutaj mi się licowało jedno z drugim. Także tak to wygląda na sucho. Wrócę do tego, w jaki sposób, jeszcze jeden filmik, w jaki sposób robię te, te kraty sobie. A tak, nie wiem, jeżeli coś pominąłem, to jeszcze postaram się dodatkowo dograć w kolejnym filmiku. Także jeszcze raz w skrócie, tutaj będzie z tej strony pierzgownia. Ja też tutaj, tutaj często jakiś zatwór daję, no bo jednak za dużo tutaj w tej pierzgowni. W życiu nie będę miał siedem równocześnie wyciągniętych ramek z pierzgą. Chociaż może to ten sezon właśnie, może to właśnie w tym roku tak się stanie. Yy, wiadomo, jeżeli pszczoły będą nosiły jak najbliżej gniazda, więc będą tutaj te pierwsze dwie, trzy ramki tak przede wszystkim mocno wykorzystywane.
Mm. Pszczoły mają możliwość przejścia od spodu tędy sobie z miodnio, do miodni, bądź, yy, bądź z miodem idą przez gniazdo, wtedy przekazują jedne drugim i idą i, i, i te pszczoły, które są tutaj w obsłudze w gnieździe, wtedy one przejmują ten miód i przenoszą do, do miodni. Także, także to różnie bywa. Tutaj też jest ta młodzież, która, która na pewno na sto procent, bo one będą pobierały tutaj yy, stąd pierzgę, bo to nie jest tak, że one są odcięte od pierzgi, one mają tą pierzgę w ulu, im jest trudniej ją yy, pobierać tutaj, później yy, dostarczać do, do gniazda, czy, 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 czy spożywać ją, żeby, żeby nastąpiła produkcja mleczka, żeby miały z czego mleczko pszczele robić. Mm, no tak to w skrócie chyba telegraficznym wygląda na sucho. No niestety nie, nie jesteśmy w stanie na razie pokazywać tego w ulach, bo po pierwsze jeszcze nie, pozała-, nie pozakładałem poławiaczy, bo, bo jest taka pogoda, że pszczoły ledwo zbierają sobie tyle, ile one w tym momencie potrzebują. Eee, no jeszcze myślę, że, że do maksymalnie tygodnia i już będziemy ostro walczyć, jeżeli chodzi o pobieranie pierzgi. No teraz będzie rzepakowa, tylko wracając do rzepaku. Wiecie, jakie, jakie ja mam zdanie o, o rzepaku i o pierzdze z rzepaku. O ile jeszcze miód rzepakowy e, po opryskach, czyli w połowie kwitnięcia e, rzepaku wjeżdżają ciągniki i e, pryskają na opadający kwiatek, wtedy, wtedy i pryskają na robaka i dodatkowo jeszcze tam coś jest chyba na grzyba. No i o ile miód pszczoła, o, w przypadku miodu pszczoła jest filtrem. Pszczoła jest, ma tak organizm przystosowany, że ona jak gdyby filtruje te wszystkie szkodliwe substancje, czyli miód do, do ula, przez to, że pszczoła go pobiera, bierze do wola, wiadomo, do, do, dokłada swoje, swoje enzymy i, i składa go w ulu. Ona go wtedy filtruje, więc ten teoretycznie miód jest po części jak gdyby z tych związków chemicznych przefiltrowany. O tyle w przypadku pyłku, pierzgi, później pierzgi, w momencie po opryskach teoretycznie jest karencja jeden dzień, chyba no nawet nie jeden dzień, bo to ponoć tylko w momencie pryskania, później jak już pszczoły rano wylatują, to ponoć jest wszystko super czyste. Wiadomo, że tak nie jest. To jest tylko na potrzeby producentów środków chemicznych wymyślona teoria. Wiadomo, że pyłek przyjmuje bardzo mocno te środki chemiczne i po, po oprysku rzepaku nie pobierajcie pierzgi. Wiem, że wtedy jest bardzo dużo, bo wtedy mamy rozwinięte na maksa rodziny, wtedy mamy na maksa <clears throat> kwitnięcie rzepaku, wtedy pszczoły są chętne do tego, żeby się rozwijać i gromadzą wszystkiego, gromadzą i pyłek, w celu zrobienia pierzgi i gromadzą yy, miód, bo mają wtedy dobrobyt i dostatek tego, yy, tego produktu. Ale niestety, no pierzga, pierzga, pyłek nie jest filtrowany przez pszczoły. On jest tak jak złożony, jeżeli ma w sobie jakieś środki chemiczne, które nie, ula, nie ulegają rozkładowi, no to niestety to wyjdzie w tej pierzdze. Czyli moje zdanie i miejmy nadzieję w przyszłości też wasze, że po opryskach nie pobieracie przynajmniej pierzgi. Wiem, że z miodem ciężko odpuścić, bo to jest pokusa, bo tego jest dużo. No ja po, po opryskach zwijam się z tego miejsca i jadę już sobie w góry z rodzinkami produkcyjnymi, bo mam taką możliwość. No nie każdy ma taką możliwość, a wielu z Was będzie czekało do końca rzepaku i wtedy dopiero będziecie myśleć, co z tymi pszczołami zrobić, czy po prostu jest stacjonarnie i po prostu skończą nosić rzepak, przerzucą się na akację, czy później na lipę. Ale niestety yy, ciężko to, to mówić, ale, ale obawiam się, że yy, pyłek, a przez to pierzga, przez opryski rzepaków, po oprysku rzepaków, czyli po połowie, w połowie mniej więcej kwitnięcia, nie nadają się do spożycia i nie nadają się do tego, żeby przekazywać, sprzedawać bądź podawać swojej rodzinie. To już muszę, musi zadziałać wasze sumienie do tego, żebyście w jakiś uczciwy sposób podeszli do tego wobec swoich klientów i, i ludzi, którzy się u was zaopatrują. Już nawet nie w miód, bo tak jak mówię, miód jeszcze, jeszcze jest filtrowany przez pszczołę, ale jeżeli chodzi o pyłek, pierzgę, po opryskach, dajcie sobie z tym spokój. Dobra, yy, następny filmik zaraz też robię, ale to już też będzie znowu z jakimś odstępem czasu yy, dla was zrobiony, także z bazy pasieki dziadka Tadka nadaję i i to by było na tyle. Trzymajcie się, na razie, hej!